Po kolei. No idź bliżej. Ci zrobię zdjęcie. Tak?
Witam wszystkich serdecznie w naszym trzecim jarmarku bożonarodzeniowym. Ja na tu, tu trójkę tutaj zwrócę taką małą uwagę, że byliśmy takim prekursorem trochę w okolicy organizowania tych jarmarków trzy lata temu, yy, dwa lata temu, przepraszam, na trzecim jarmarku. Dzisiaj już jest ich coraz więcej, tak myślę, że od nas niektórzy podłapali, jak to może być yy, fajny czas, fajne wydarzenie i, i, i okazja do tego wspólnego przygotowywania się do tych y, dni świątecznych, które już za kilka dni przed nami. I za to Wam, moi drodzy, serdecznie dziękuję, że postanowiliście tą ostatnią y, przedświąteczną sobotę spędzić tutaj z nami, z naszym świętym Mikołajem Czerwińskim, z naszymi wystawcami, sprzedawcami i kołami gospodyń wiejskich, które nas y, nie zawodzą pod kątem tego upiększania naszych wydarzeń i y, zapewniania poczęstunku i ciepła, takiego ciepła ludzkiego, a za te ciepło takie tym bardziej fizyczne, pożarowe dbają dzisiaj nasze ochotnicze straże pożarne, którym też z tego miejsca bardzo dziękuję, tak trochę w świetle tych wczorajszych wydarzeń nieprzyjemnych za naszą zachodnią granicą, które się wydarzyły, to widzimy, co się może przy takich też wydarzeniach dziać, jeśli te bezpieczeństwo nie jest gdzieś tam może należycie zapewnione, więc dziękuję swoim ochotniczym strażom pożarnym, że stają na wysokości zadania i dzisiaj już życzę nam na naszym trzecim jarmarku bożonarodzeniowym czerwińskim wspaniałych chwil, bezpiecznych chwil i, i wspólnego poczucia tej magii świąt, które za kilka dni przed nami.
Po swojsku zaproponuję.
To jest oficjalny, tak.
Sałatkę ze
Był pastuszek bosy, na fujarce grał, w górach pasał owce i w szałasie spał. Nagle aniołowie z nieba bieli przyfrunęli, obudzili go, gdy spał, gdy spał. Obudzili go, gdy spał, gdy spał. Dziś do Betlejem trzeba nocą iść, bo narodzenia czas wypełnił dni. Tam, gdzie stajenka razem z bydlątkami leży dzieciąteczko i na sianku śpi. Świat na to czekał wiele już lat. I
A dasz zielony skarbie troszeczkę?
Boże, Tobie serca ochotnego, o Boże, chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Anioł Pański sam ogłosił te dziwy, których oni nie słyszeli jak żywi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.